Dzień dobry, dzień dobry. Bardzo się cieszę i dziękuję Wam za to, że piszecie naprawdę dziesiątki wiadomości o tym, że kochacie nasz kanał w formie wideo, dlatego że czujecie się wtedy tak, jakbyście siedzieli z nami przy stole i poruszali ten temat po prostu siedząc przy kawie. I zdradzę Wam, że dokładnie taka była nasza intencja i taka była intuicja siostry Bogny. Ale nie będziemy ukrywały, że to już jest dla nas bardzo duże wyzwanie finansowe utrzymać ten poziom i do tego planujemy rozwój kanału. W związku z tym cieszę się, że mogę Cię dzisiaj zaprosić w imieniu swoim i siostry Bogny do zostania naszymi patronami, do dołączenia do tego grona, a nie będę e, nieskromnie uważać, że wymyśliłyśmy naprawdę świetne nagrody e, i będziemy się spotykać i będziemy razem celebrować i będziemy ten kanał naprawdę rozwijać razem, więc zapraszam Was do wsparcia nas albo w formie przelewu i darowizny, albo w formie dołączenia do patronów. Obie te formy tak samo nagradzamy.